Czy dopaminowy detoks działa? To nie ma żadnego znaczenia, bo dzisiaj pokażę Ci coś, co całkowicie zepsuje Twój mózg. Ale w taki sposób, że już nigdy nie będziesz się wypalał. Nigdy. To nie są żadne przypadkowe triki z internetu czy z rozwoju osobistego, które wyssałem sobie z palca. To jest specjalny, naukowy system opracowany przeze mnie tak, tak bardzo, że nie będziesz mógł poznać siebie. I mówię to z pełną odpowiedzialnością, bo jeżeli raz to zrozumiesz, powrót do starego życia będzie niemożliwy, bo ten system odwraca wszystkie znane schematy do góry nogami. Całe social media są wypełnione ludźmi, którzy ci mówią: odpoczywajcie, dbajcie o siebie. Ale zdałem sobie sprawę, że na pewnym etapie życia to w ogóle nie jest do mnie dopasowane. Wręcz te rady zaczęły mnie wkurzać, bo jestem wilkiem. Wszystko, co mam, muszę wypracować tymi rękoma. Nikt nie przyjdzie, nie kupi mi mieszkania. Nikt nie zapewni lepszej przyszłości mojej rodzinie. Nikt nie sprawi, że jakość tego, jak dzisiaj żyję, będzie znacznie lepsza. I właśnie dlatego nie mogę pozwolić sobie na wypalenie. Nie mogę pozwolić sobie na to, żeby kierować się pustymi sloganami, które wpędzają ludzi w złudne poczucie bezpieczeństwa. Złudne poczucie bezpieczeństwa. Są pewne okresy w życiu, gdzie trzeba tak dopalić, że ci się będzie żarzyć z tylnej części. I zacząłem szperać. Słuchałem wypowiedzi neurobiologów, szukałem na PubMedzie i zacząłem się zastanawiać. Stary, co trzeba zrobić, żeby oszukać ten organ? I udało się. Pierwszym takim moim odkryciem była sinusoida kryzysu. Na początku opisałem to w swojej społeczności Lab Liderów. Jak sobie tak spojrzymy, to mamy różne etapy w zależności od poziomu zaawansowania. Na początku na tej sinusoidzie kryzysu jest poziom leszcza i ja nim byłem. Czyli tak, jest podniecenie, spadek entuzjazmu, pojawia się rezygnacja. Na starcie ekscytacja jest ogromna, możesz przenosić góry, masz wrażenie, że cały świat należy do ciebie. A później pojawia się taki dół. Mózg zaczyna wysyłać sygnały zmęczenia, a ty oczywiście rezygnujesz, no bo nie ma innej opcji. I wtedy zaczynają się myśli, to nie dla mnie, nie mam motywacji, może ja się do niczego nie nadaję. I dokładnie tak samo działają relacje międzyludzkie w dzisiejszych czasach. Dlatego nigdy przenigdy nie wziąłbym ślubu w 2025 roku. Już pomijam jakieś aspekty cywilnoprawne. Ale ludzie są dzisiaj tak przebodźcowani przez wszystko, co dzieje się dookoła, że jak w końcu dostają to, czego zawsze pragnęli, to im zaczyna odwalać, bo nie mają żadnego wyższego celu, nie robią tego dla jakiejś misji. Oczywiście wtedy pojawiają się jakieś dziwne stany, no i dochodzi do rozstania. Był sobie taki pan, który nazywał się Nathaniel Kleitman i on nam udowodnił, że cały nasz układ nerwowy działa w cyklach. Jest to około 90-120 minut maksymalnego skupienia, a potem naturalny spadek energii. Podobne oscylacje zauważono również u szczurów. Ich mózg pracuje bardzo podobnie do naszego. I dlatego też robi się na nich badania, ponieważ jeżeli spojrzymy sobie na neuroprzekaźniki szczurów i człowieka, to są do siebie zbliżone. Mamy glutaminian, GABę, dopaminę, serotoninę, noradrenalinę, acetylocholinę, także jakoś specjalnie się tutaj nie różnimy. I co ciekawe, dawano w tych eksperymentach szczurom wybór. Albo prosta droga do łatwej nagrody, Albo wielka nagroda, ale muszą przejść przez przeszkodę. Główną rzeczą, która sprawiała, że podejmowali decyzję o tym, by podjąć cięższą trasę, była dopamina, ponieważ mózg zaczął sobie kalkulować, że to się opłaca z długoterminowego punktu widzenia. Dokładnie tak samo działa giełda, dokładnie tak samo działa budowanie biznesu. I dlatego ci, którzy wygrywają, są w stanie założyć, że to już do nich należy. Ale gdy dopamina spadała, zawsze wybierały łatwiejszą drogę. No i teraz weź sobie to, co przed chwilą powiedziałem. To nie chodzi o to, że ludzie stali się źli, tylko przestali kontrolować swoją neurochemię. I ten proces będzie się jeszcze bardziej pogłębiać. No ale możesz zapytać, jak ją kontrolować? Zaraz do tego przejdę, ale najpierw skupmy się na czymś innym. Dalej na tej sinusoidzie kryzysu mamy średnio zaawansowanego. I to jest tak, normalny start, przejście przez parę leveli, kryzys, powrót do gry z opuszczoną głową, gra ponownie się wywala i rezygnacja. U zaawansowanego, takiego jakiego teraz udało mi się wypracować, ten cykl wygląda jeszcze inaczej. Zaczyna się od normalnego startu, przejście przez parę leveli, kryzys, działam i wyciągam wnioski, znów kryzys, udoskonalam, dzieło pokazuje prawdziwe oblicze, budujemy systemy, procesy, zajmujemy się całą otoczką i korzystam z jego owoców. I teraz pytanie, co pozwala nam trzymać neurochemiczną ramę? Wiemy, że świadomość jest jej dużą częścią. Świadomość plus interpretacja daje duży spokój, a następnie działanie powoduje realną zmianę. Więc dla mnie bardzo ważną rzeczą było zrozumienie, że nikt nie przyjdzie. Musisz jak najdłużej wytrwać w tej strefie bólu, albo po prostu przegrasz. Po drugie, bardzo szybkie odmawianie ludziom. Musisz wiedzieć, że kiedy wchodzisz schodek wyżej, to będziesz dostawał coraz więcej próśb, rzeczy, na które nie masz ochoty. I wychodzę z założenia, że jak już masz zbudowane pewne systemy, jesteś na odpowiednim poziomie, to lepiej powiedzieć szybkie nie, niż szybkie tak. Bo z tego tak później robi się wkurzenie, a z wkurzenia prosta droga do frustracji. Ostatnio wrzucałem taką ciekawostkę, że ciągłe kiwanie głową na wszystko, co idzie ze świata zewnętrznego, jest prostą drogą do tego, żeby częściej chorować. Ponieważ cały twój organizm musi się dostosować do czyjejś wizji, a to powoduje, że powstaje więcej chorób autoimmunologicznych. Zatem cała neurochemia zaczyna się buntować, więc to ludzie mają grać według twoich warunków, a nie ty według ich. No ale zaraz ktoś może powiedzieć, no gdyby wszyscy tak myśleli, to ten świat wyglądałby zupełnie inaczej. I mamy nawet badanie, że im częściej podejmujesz bzdurne decyzje w ciągu dnia, tym twoja skuteczność spada. Dlatego ja na przykład sobie opracowuję taki specjalny system, gdzie wiem, że po jednym zdaniu z tej mąki chleba nie będzie. Pisałem książkę na ten temat, znam takie typowe teksty i potrafię to rozpoznać. Więc aby się nie wypalać, powinieneś przyczepić do swojego mózgu taką tabliczkę no entry i rzeczywiście się do tego stosować. No bo często jest tak, że mówisz nie, no dobra, będę trzymał ramę, nie pozwolę tym ludziom wejść do swojego życia, a później wychodzi coś innego.
Bo nie wytrzymałeś presji. A pamiętaj, presja jest przywilejem tych, których kocha wszechświat. Trzecia rzecz świadomościowa, która ustawia całą neurochemię, to jest percepcja zmęczenia. Już tłumaczę Ci, o co chodzi. Wypalenie co do zasady nie jest fizyczne, tylko zakodowane w interpretacji. Załóżmy, że idziesz dzisiaj na siłownię. Robisz trening, coś tam popodnosisz ciężary, jakieś ćwiczenia plyometryczne, no i po godzince mówisz, nie, dobra, nie chce mi się już dłużej. Twój mózg wysyła sygnał, koniec, jestem zmęczony, dalej nie pociągniemy. Ale tu jest haczyk, bo aby rzeczywiście paść na twarz, musiałbyś to powtórzyć z 3, 4, 5 razy. Bo zobacz, gdybym ci na przykład teraz powiedział, dostaniesz ode mnie bańkę, ale masz to powtórzyć 3 razy. Czy byś to zrobił? No oczywiście, że tak. Siedziałbyś na tej siłowni przez następne 3 dni. Ekipa medyczna chciałaby cię odciągać, a ty mówisz, nie, jeszcze zrobię jedno powtórzenie, jeszcze jedno, jeszcze jedno. No i mógłbym jeszcze dodać, że za każdą kolejną godzinę dostajesz 100 tysięcy. I jeszcze więcej byś zrobił, ponieważ neurony interpretują sygnały chemiczne jako ostrzeżenie. Ale kiedy zmienia się kontekst, na przykład pojawia się ogromna nagroda albo adrenalina, ten sam układ nerwowy przeprogramowuje twoje uczucia. I nagle okazuje się, że masz w baku dużo więcej paliwa niż myślałeś. Jest nawet taka hipoteza fizjologa sportu Central Governal Theory. I Tim Noakes, jej twórca, zauważył, że mózg nie pozwala ci wykorzystać pełnego potencjału mięśni, bo boi się, że się przepalisz i zrobisz sobie dużą krzywdę. Więc wysyła sygnały zmęczenia dużo wcześniej, niż kiedy naprawdę jest źle. Niż kiedy naprawdę jest źle. Dlaczego biegacze, maratończycy wyglądają, jakby umierali na trasie, a nagle pojawia się meta i dostają jakiegoś super doładowania? Ponieważ mózg zobaczył i zracjonalizował sobie, że zagrożenie oddaliło się, a cel jest coraz bliżej. Zanim przejdziemy dalej, serdecznie zapraszam Cię do mojej społeczności Lab Liderów. Wspólnie się rozwijamy, dbamy o zdrowie, relacje, ogarniamy finanse. Mija już prawie rok od istnienia grupy i wiele osób jest z nami od początku, twierdząc, że to była najlepsza decyzja w ich życiu. Klikaj na dole i przekonaj się sam. Ale musimy wiedzieć, co jest poza sinusoidą kryzysu. Jest taka bardzo stara teoria nazwana poczuciem bezradności. To jest coś, czego doświadcza coraz więcej Polaków. Zrobiono pewien eksperyment. Szczury dostawały lekki szok elektryczny. Zwierzę próbowało cokolwiek zrobić, ale to nie dawało żadnych efektów. Nadal zostawały w tym samym miejscu. No i tak powtarzano, powtarzano i zadziało się coś absolutnie niepokojącego. Nawet jeżeli później otwierano klatkę i dawano im szansę ucieczki, one tego nie robiły. Nie chciały. Miały to gdzieś, bo przyzwyczaiły się do tego stanu, gdzie nic nie można, gdzie nie ma żadnego poczucia sprawczości. I to jest przykre, bo z jednej strony pokazuje, gdzie my dzisiaj jesteśmy mentalnie jako społeczeństwo. Bo jeżeli widzisz, że ktoś kupuje 120 mieszkanie, 50. willę, trzeci jacht, no to wpadasz we frustrację. I żeby było jasne, ja się wcale temu nie dziwię, ponieważ ten rozstrzał jest tak duży, Że to oczywiste, że musi dojść do dysonansu. W pracy czy w życiu osobistym nie zawsze jest tak, że rezygnujemy dlatego, że nie mamy siły. Często uczymy się, że cokolwiek zrobimy, nie przynosi żadnego efektu. Żadnego efektu. Starasz się, dajesz z siebie wszystko, a rezultat jest ciągle taki sam. Żadnej poprawy. Wtedy mózg podpowiada to samo. Po co próbować dalej? I nagle pojawia się coś, co nazywamy wypaleniem. I myślę, że najważniejszą rzeczą w tym procesie jest odnalezienie sprawczości. Sensu, dla którego warto wstawać rano, ale nie tak głupio się oszukiwać, bo kłamstwo jeszcze bardziej rozregulowuje naszą neurochemię. A dobra, jeszcze to przeczytam, przemyślę. Ma być akcja! Jeżeli jesteś młody, a nawet nie jesteś młody, musisz wykorzystać tę siłę, którą dał ci wszechświat. Zawsze powtarzam to ludziom. Nie ma czegoś takiego jak chcę. Jest albo jestem, albo robię. A najlepiej jak połączysz te dwie rzeczy. Ostatnio zrobiłem film, gdzie poprosiłem ChatGPT o to, żeby jak najszybciej zarobił dla mnie pieniądze. I tam pojawił się taki śmieszny komentarz. Tak, Kubusiu, niech wszyscy zostaną youtuberami. Pierwsze primo, biznes bez social mediów za 5 lat w ogóle nie będzie istnieć. Jestem o tym absolutnie przekonany. A jeżeli mnie słuchasz, to wiesz, że praktycznie każda moja predykcja się sprawdza. Po drugie, albo szukasz powodu, albo szukasz sposobu. Świat się zmienia i musisz się do niego dostosować. Ostatnio słuchałem Gary'ego V i on powiedział mniej więcej coś takiego, że jeszcze do niedawna wszyscy myśleli, że internet to tylko bańka i za niedługo to upadnie. Później, kto tam będzie korzystał z tych social mediów? Przecież to strata czasu. Kto tam będzie jeździł tym Uberem? Przecież możesz sobie kupić albo pożyczyć od znajomego. To jest tak, że ludzie jak chcą, to zawsze znajdą powód, żeby coś podważyć. Niezależnie o czym bym ci tutaj powiedział, o jakiej innowacji nie wspomniał, jeżeli ktoś ma negatywne nastawienie, to sprawi, że ten pomysł nie będzie miał szans się zmaterializować. Oczywiście tylko w ich głowie. I zobacz, teraz to największe firmy na świecie o miliardowej kapitalizacji i ciężko wyobrazić sobie bez nich świat. Czasem muszę wezwać Ubera. Gdyby nie spółka Alphabet, teraz nie mówiłbym do ciebie i prawdopodobnie nigdy byś mnie nie poznał. Zresztą to, o czym do ciebie dzisiaj mówię, też mogłoby zostać w bardzo prosty sposób podważone. Nie, to nie ma sensu, o czym ty w ogóle gadasz. Ale jak ten świat ma pójść do przodu, skoro nie będziemy tworzyć nowych rzeczy, idei, teorii, które być może zmienią go na lepsze? Więc możesz siedzieć w piwnicy, oszukiwać się i siedzieć bezradnym, albo włożyć jakąś taką przynajmniej minimalną cząstkę pozytywnego elementu do tego świata. To jest taki puzzle. Dlatego też wierzę, że jedna idea może okrążyć świat i całkowicie go zmienić. Tu nie chodzi o budowanie takich firm, tylko przykład, że wszystko idzie do przodu. Jedyną pewną jest zmiana. I albo transformuje się razem z nią, albo zostaje na tyłach. Nie ma nic pomiędzy. Tematy związane z biznesem, AI, social mediami podejmujemy na mojej grupie w poniedziałki i w piątki, także serdecznie zapraszam. Wiesz, masz różne grupy o sztucznej inteligencji, relacjach, social mediach, Ale to jedyna taka, która łączy te wszystkie elementy. Jedyna taka w Polsce. Kolejną rzeczą do zrozumienia było to, o czym mówił Sapolsky. Albo robisz wszystko, by być jak najwyżej w hierarchii, albo stres zaczyna cię przytłaczać. Gdyż osobniki, które znajdowały się niżej w tej drabinie społecznej, miały stale podwyższony poziom kortyzolu. Następnie ten przewlekły stres miał dramatyczne konsekwencje. Dramatyczne. Widzisz, jak już zdążyliśmy zauważyć, sam wysiłek fizyczny nas nie niszczy. Nasze ciało jest zdolne do ogromnych wyrzeczeń. Organizm świetnie radzi sobie z krótkim stresem, z biegiem, z walką, z momentami napięcia. To wszystko jest do przejścia. Ale to, co zabija nas najbardziej, to presja społeczna i brak kontroli nad tym, co dzieje się wokół nas. Więc jak scrollujesz social media i myślisz sobie, ale ja mam beznadziejne życie i nic z tym nie robisz, dzieją się bardzo złe rzeczy. Jeżeli przez miesiące albo lata czujesz, że nic nie należy do ciebie, że jesteś ciągle na dole hierarchii, że twoje zdanie nie ma żadnego znaczenia, to wtedy kortyzol robi ogromne spustoszenie. Słuchaj, powiem ci wprost, nie chcesz się wypalać? Stopery do uszu. Niezależnie czy mówią pozytywnie czy nie, cisza. Na przykład to, co zauważam u młodych, to nie, że oni chcą wyniku samego w sobie, tylko chcą wyniku, który potwierdzi, że są wartościowi. Zależy im, by to mieć, bo być może będą mieli z tego kasę, znajomości, jakąś sławę. Ja mam to gdzieś. Może mnie nikt nie znać, a mogą znać mnie wszyscy. Nie ma to dla mnie żadnego znaczenia, bo tu gra rozchodzi się o ego. Gdyby zebrać moje miesięczne zasięgi na wszystkich social mediach, to prawdopodobnie byłbym w stanie wypełnić kilkanaście stadionów narodowych. Ale to nie ma żadnego znaczenia, bo pracowałem dokładnie tak samo, kiedy oglądały mnie 3 osoby w rodzinie. Jest taki bardzo ciekawy eksperyment, gdzie postawiono przed uczestnikami dwie miski. W jednej pachnące świeże czekoladki, w drugiej rzodkiewki. Surowe rzodkiewki. Część z nich dostała polecenie: możesz zajadać się czekoladą ile tylko chcesz, ile masz na to ochotę. A ty? Ty nie możesz jeść tej czekolady. Nie możesz jej absolutnie jeść. Tylko ta surowa rzodkiewka. No nie jest to fajna sprawa. No ale jak trzeba, to trzeba. A później obie grupy dostały zadanie, które było praktycznie nie do rozpracowania. I wiesz, co się stało? Ci, którzy musieli powstrzymywać się przed czekoladą, wymiękali znacznie szybciej. Jakby sama walka z pokusą zdążyła wyssać z nich energię. To właśnie nazwano paradoksem silnej woli, czyli ego depletion. Wysiłek włożony w samokontrolę potrafi wyczerpać nasze zasoby psychiczne tak bardzo, że później nie mamy już siły, aby podjąć kolejne wyzwania. I tu zaczyna się bardzo ciekawy związek z wypaleniem. Bo wypalasz się, kiedy dzień w dzień musisz się kontrolować, hamować, zmuszać, udawać, mówić coś, czego nie chcesz. Tak, jesteś super, podczas gdy ta osoba nie jest super. Być mili dla klienta, choć marzymy o tym, żeby dał nam spokój. I ta nieustanna samokontrola, to niekończące się powstrzymywanie od czekoladek, stopniowo wyssa z nas całą energię. Dlatego sądzę, że wypalenie nie przychodzi od samego nadmiaru obowiązków. Pojawia się właśnie dlatego, że za dużo w naszym życiu polega na sile woli.
Bo ona jest jak mięsień. Jeżeli ją nadużywasz, powoli się wyczerpuje. Ile jesteś w stanie wycisnąć maksymalny ciężar na ławce? No biorąc pod uwagę to, o czym powiedzieliśmy dużo, dużo wcześniej, no to sporo. No ale tak normalnie. Pewnie z 3 razy dasz radę na fulla, a później musisz sobie zrobić 20 minut przerwy. Mam rację czy nie mam racji? To jest mikroskala, ale w makroskali rzucasz wszystko w cholerę i nie masz już na nic ochoty. Więc im bardziej tłumisz siebie, tym oddalasz się od tego stanu, gdzie możesz zapierdzielać i w ogóle się nie męczyć. To jest coś, o czym mówił Lao Tzu. Płomień, który płonie 2 razy jaśniej, pali się 2 razy krócej. Jeżeli chcesz przez cały czas wyglądać lepszy niż jesteś, błyszczeć mocniej niż świecisz naprawdę i rzeczywiście w to nie wierzysz, to jasne, wypalisz się. Na chwilę zrobisz wrażenie, ale zaraz z tej udawanej wersji zostanie tylko popiół. A najgorsze jest to, że robisz to nie dla siebie, ale dla widowni, która za kilka dni zajmie się kimś innym. I na koniec bardzo ważna rzecz na temat interpretacji. Alice Krum, świetna badaczka, zrobiła pewne doświadczenie. Przeprowadzono test skórny. Na ramieniu badanych robiono nakłucie histaminą, co wywoływało zaczerwienienie i swędzenie skóry. Następnie dawano im krem, który w istocie był neutralny, pozbawiony jakichkolwiek właściwości leczniczych, ale różniła się obudowa kontekstu. W jednej wersji badacz podchodził ciepło, kompetentnie, mówił, że jest super, przekazywał pacjentowi, że krem działa, pomaga, jest coraz lepiej. W drugiej wersji bardziej obojętnie. I teraz uwaga, bardzo ważne. Ci, którzy zostali obsłużeni lepiej, z większą empatią, można było zauważyć u nich, że zmienia się cała chemia doświadczenia. I to, jak myślisz, że coś się stanie, oddziałuje na całe ciało. Nie wystarczy robić rzeczy, ważne, jak je interpretujesz. Zresztą to jest moje ulubione powiedzenie od stoików. Nieważne, co ci się przytrafia, ważne, jak to interpretujesz. Jeżeli codziennie sobie powtarzasz, to nic nie daje, męczę się na próżno, no to zgadnij, jaki będzie efekt. Ale jeżeli w trudnych momentach potrafisz spojrzeć inaczej, stwierdzić, to wyzwanie, wszechświat mnie testuje, ale na pewno go zdam. Wtedy zmieniasz całą chemię doświadczenia. Demencja to coraz poważniejszy problem na świecie i przez to wpływa na twoje życie. Obejrzyj, zanim będzie za późno. Kliknij tutaj.